Hej, hej, hej kochani! Dzisiaj postanowiłam zrobić Wam wideo o pewnych produktach do włosów, które mi dopisują. To są produkty do suchych włosów, łamliwych włosów, do włosów po przejściach chemicznych. I tak, przygotowałam dla Was trzy, poczekajcie, tak, trzy produkty, które są super i jeden, który nie jest fajny. To tak, zacznę najpierw od pozytywnego. Proszę bardzo, super odżywka, uwielbiam. Ślicznie pachnie, naprawdę, Jezu, jak ona pachnie. Musicie powąchać, idźcie do sklepu i wąchajcie. Wąchajcie, wąchajcie. Cudo. Dla mnie to pachnie tak jak guma do żucia dla dzieci, taka, taka owocowa. Mhm, pycha. I tak, ta odżywka jest super nawilżająca do włosów. Tak jak widzicie, moje włosy nie wyglądają na suche, błyszczą się. No, ładnie wyglądają, są mięciutkie. Naprawdę polecam. Odżywka nie jest droga, kosztuje jakieś dwadzieścia euro, czyli na wasze osiemdziesiąt złotych i jest super. Jest jeszcze szampon z tego, jeszcze go nie mam, ale już mi idzie. Niedługo dojdzie, to też spróbuję, ale musi być dobry. I są jeszcze inne kolory tych odżywek, ale nie wiem jeszcze, czym się różnią. Dopiero zobaczę. I tak. Kolejne produkty, jakie mam. Proszę bardzo. Aussie. Nie wiem, czy widziałyście, próbowałyście, ale też polecam. Z całego serca. Z tego powodu, że są tanie. Za jedną buteleczkę płaciłam pięć euro, czyli jakieś dwadzieścia złotych. I mam tak, szampon, odżywkę, maskę i olejek. Bardzo fajne, nawilżające, super. Włosy się też błyszczą, są mięciutkie, polecam. I za tą cenę naprawdę nie można nic negatywnego powiedzieć na ich temat. I tak, e, są jeszcze inne. Czekajcie, widzicie, jak zgniotłam? Biedna butelka. Hm.
E, to jest do włosów suchych, bo ja zawsze kupuję rzeczy do włosów suchych, ale są jeszcze do innych włosów. Na przykład jak farbujecie włosy na inne kolory i chcecie sobie utrwalić ten kolor, też jest szampon i odżywki z tej serii. E, olejek super. Też ślicznie pachnie i powiem Wam, nie obciąża włosów. O, wklepię sobie trochę, wklepię, jakie słowo. Czekajcie. O. I na końcówy. Patrz. E, tak, olejek nie obciąża włosów, jest bardzo ładnie pachnący, nawilża i się opłaca. E, co jeszcze mam? Aha, mam jeszcze dwa produkty z firmy Ionix, Ionix, nie wiem jak to się czyta, nigdy wcześniej się z tym nie spotkałam, ale ponieważ chodzę bardzo często do T K Maxx, to tam właśnie znajduję takie produkty, których nie znam i je wypróby, wypróby, ach, je próbuję. Nie mogę się jakoś wysłowić, jestem zmęczona, nie wiem co się dzieje. Ale tak, odżywka, znaczy się maska i szampon, bardzo dobre, polecam. E, cena oryginalna czterdzieści euro, za to nie wiem ile, chyba z piętnaście, ale T K Maxx dał to za dychę, a to za piątkę. Dlatego kupiłam. Ale się opłaca. To jest również do włosów, e, suchych, zniszczonych, zmęczonych po przejściach. I tak, ostatnia seria, jaką mam, e, której nie polecam, z ciężkim sercem, bo normalnie to ja bym chciała wszystkie polecić, ale no nie mogę was kłamać. Dlatego o, proszę. Udo Walz. To jest niemiecka firma. Jeżeli się nie mylę, to jest, e, jakiś znany fryzjer. I on właśnie stworzył tą serię. Jeszcze są inne serie, ale między innymi tą Udo Walz Sweet Coconut. Powiem Wam, że pachnie ślicznie. Będąc w sklepie, czytam, piszę, że to jest do włosów właśnie suchych, zmęczonych, łamliwych, blond. No to sobie myślę, kupię. Nie? Wszystko pasuje. Jak mogę nie kupić? Muszę. Kupiłam. I co? Zawiodłam się. Niestety, przepraszam Udo Walz, ale no nie popisałeś się.
Przynajmniej nie na moich włosach. To tak, szampon, nie wiem dlaczego, ale miałam e, takie uczucie, jakby myła włosy wodą, bo nic się nie działo, nie wiem, nic się nie pieniło, nic nie pachniało. No nie, no nie. No i tak, zmyłam to, e, nałożyłam e, ten, no, nałożyłam maseczkę i co? Nic, spłukałam, wysuszyłam, włosy nastroszone, wyglądałam jak miotła, nie podobało mi się, nie mogłam rozczesać włosów, musiałam umyć jeszcze raz. I tak, no nie polecam. Może na wasze włosy, może będzie ok, na moje nie jest. Dlatego nie przekreślam go całkiem, bo to jest tylko i wyłącznie moja opinia, ale no nie wiem. No tak, poszłam do chłopaka i daję mu i mówię, masz, używaj, dobre. On tak, o, ale to parę dni temu powiedziałaś, że nie mogę jeszcze, że nie mogę używać, bo to takie drogie. Mówię, używaj sobie, ja już nie potrzebuję. <laughs> I tak, tu olejek właśnie z Udo Walz to jest jedyny produkt, który polecam, bo e, olejek jest dobry, ładnie pachnie kokosem i e, nie obciąża włosów. Także to polecam, tego nie polecam. Mój chłopak już to prawie wykorzystał, ale on ma zdrowe włosy, dlatego on nie musi mieć takich wspaniałych rzeczy do pielęgnacji. I tak, e, to kosztuje chyba w Polsce trzydzieści pięć złotych za jedną malutką buteleczkę. Także nie jest aż tak drogie, ale za te pieniądze lepiej kupić sobie Aussie albo Tigi Bed Head. Także moi kochani, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Tutaj dam Wam linka do mojego Instagram, gdzie daję różne zdjęcia i może pomysły na nowe wideo. Też możecie do mnie pisać albo pisać w komentarzach, o czym byście chcieli usłyszeć, co mam kupić, co wypróbować i tak zrobię. Także pozdrawiam cieplutko, trzymajcie się, pa pa.